No, witam w kolejnym treningu. Dzisiaj jest sobota, chyba piętnastego stycznia. A, pierwsza guma i w sumie jest spoko. Co prawda warunki średnie, bo jest mokro i zimno, jest jeden stopień dzisiaj. Ale Mayday nie wymiękł i ja nie wymiękam. A. Nie no, tu widzę, nie dam rady bez szalika. A. No, Mayday elegancko. Kurde, ale zimno w dłonie.
Postawiam kierę, bo już mnie zaczynają nadgarstki boleć.
No i git. Ja bym jeszcze nawet cofnął trochę. No.
Ale dzisiaj jest jakoś zupełnie inaczej niż wtedy, nie wiem. Bardziej pewnie się czuję.
No, ale od razu widziałem pierwsza guma, walnąłeś ze sprzęgła, od razu guma, także zarąbiście. Dobra, trzeba sprzęgło uruchomić. A, za mało gazu. No ale już powoli to sprzęgiełko zaczyna mi wchodzić, także jest ok. No to podstawa, ja to odłożyłem na później i teraz się męczę, kurczę. Nie trzymam w ogóle ręki na sprzęgle, to jest najgorszy minus. Znaczy, jak kręcę na footbrake'u, bo na H B to trzymam. Dobra, jeszcze raz sprzęgiełko. A, to musiałem dwa razy wcisnąć. A. No ale dobra, uczymy się. Na spokojnie, uczymy się.
Ciężko mi jest się przyzwyczaić teraz.
No trochę musisz się wjeździć, nie? W nowe ustawienie.
Ale ciągle jest problem ze skręcaniem w lewo.
Co jeszcze raz?
Próbuję na tym secie nie stawać, naprawdę.
A weź dwie nogi na siedzenie daj.
Co?
Chcesz mieć materiał na zawrotkę?
<laughs> Nie, weź sobie jedną, dwie nogi na to siedzenie, co tu masz, nie? Na tu o. To cię w żadną nie będzie ściągać. No i kurde, jakoś to sprzęgło idzie powoli. Cieszę się. No, także to używanie sprzęgła podczas cyrkli to jest podstawa, ja to olałem i się kurczę męczę. I za bardzo nie idę do przodu. O! Nice. No, także muszę się tego nauczyć i w ogóle nawyk, żeby zawsze palec trzymać na sprzęgle. Na siedząco, na stojąco, cokolwiek robię, zawsze palec na sprzęgle. Nice. Już mnie noga boli. Ciągle na podbrejku. A! Ale było ładnie. Pewnie bym nie wyglebił, ale zacząłem mówić <laughs> i się zdekoncentrowałem. No cóż. <laughs> O proszę, i Michał przyjechał, fajnie, fajnie. No i sprzęgiełko. Myślę, że już powoli jest uruchamiane. Zaczyna to dobrze wyglądać. Tara! Aż palce bolą. No i pięknie, jest balans i utrzymuj. Tu nic się nie zmieniło. Siema. Cześć. O, zajebiście.
Jak balansujesz motocyklem, to w jaki sposób to robisz? Ciałem? Bo mi...
Całym ciałem, no.
Chciałem zauważyć, że mi wychodzi jedynie prostowanie motocykla. Jak kręcę kierownicę i ty wiesz, zacznę o niego zapierać.
No.
Ty, ty nie skręcasz tylko ciałem. Ja nie potrafię właśnie zmienić pozycji swojej.
No całym, ja całym ciałem ogólnie chodzę, nie? Patrz.
Ciągle czuję, że naciskam na ten lewy set od razu.
Yy, pokręcę teraz cyrkle i będę starał się nie używać w ogóle gazu. Samym habekiem. I zobaczcie, jak będę tym, jak będę ciałem balansował przy cyrklach. Zobacz.
A potem miednicą ruszasz i przyklejasz kierownicę do siebie.
No zależy, nie? Czasami odchylam. Jak widzę, że mi koło spada, to odchylam ciało, nie? Możesz spróbować położyć dwie nogi na podnóżki z tyłu. Tylko że pozycja jest niewygodna, bo wszystko ci wisi na rękach, nie? No i delikatnie. Siema.
Jak tam piździ trochę, co?
Wiesz co, przyzwyczajony jestem, bo chyba co tydzień jeżdżę, nie odpuszczam. Więc git, szalik jest, więc jest git. <laughs>
Długo latacie?
Słucham?
Długo latacie?
Eee, z półtorej godzinki, ale jeszcze będziemy jeździć. Ech.
Ale dzwona zaliczyłem.
Tak?
Przed tobą jechałem, wpadłeś, ja też, to mi zgasł.
No?
Prawie przez kierownicę wypadłem.
No w końcu musisz, no.
Nie, nie ma takiego.
<laughs> O, było blisko. Dobra. Klameczki myślę, że są ok ustawione teraz, bo przed chwilą je przestawiałem. Podpatrzyłem u Krzyśka, jak, jak są. Palec na sprzęgle teraz trzymam i foot brake. Palec na sprzęgle. A, wcisnąłem sprzęgło, ale <laughs> jeszcze zero umiejętności. Na foot brake'u ciężej, kurczę, obsługiwać.
No, to było fajne. To było parę ładnych cyrkli. A, niestety nie zdążyłem sprzęgła złapać. Dobra, myślę, że tyle z jazdy dzisiaj. Kończę trening. E, fajnie, bo się udało uruchomić sprzęgło, już to nawet wychodzi. No i ogólnie trening był w porządku, kurczę, trochę zimno, ale nie ma co narzekać. Jutro zresztą kolejny, chyba że walnie deszczem, to nie pojedziemy, ale, ale myślę, że i tak pojedziemy. Ale tak będzie mokro. To tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Strzała.